Prawda czy fałsz? Dzisiaj kolejny materiał z serii Prawda czy fałsz na egzaminie ósmoklasisty z matematyki, w której robimy sobie co tydzień, przynajmniej póki co, co tydzień w sobotę jedno zadanie typu prawda czy fałsz. Od oczywiście egzamin ósmoklasisty z matematyki. Jeżeli oczywiście chcecie być na bieżąco z filmami, które wrzucam, to możecie zasubskrybować ten kanał oczywiście, nie?
A po co mi ta matma?
No dobra, no to dzisiaj mamy zadanie z czego? No z zaokrąglania liczb, w sumie podstawowa sprawa, natomiast oczywiście jeżeli z zaokrąglaniem macie problemy, a i zaokrąglanie i procenty w sumie, także taka hybrydka troszkę można powiedzieć. Jeżeli oczywiście macie problemy z zaokrąglaniem liczb, to tu trzymajcie link do materiału z zaokrąglania oczywiście. Dobra, przeczytajmy. Oceń prawdziwość podanych zdań, wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Zaokrąglenie liczby 1,25 do jedności stanowi 80% tej liczby. No dobra, dajcie sobie chwilę, oczywiście spróbujcie zrobić to zadanie i za chwilę robimy je razem. No dobra, zaokrąglenie liczby 1,25, czyli mamy liczbę 1,25 i mamy ją zaokrąglić do jedności. Jedności oczywiście to jest ta cyfra tutaj. Ta by była tak naprawdę częściami dziesiętnymi, ta by była częściami setnymi. A oni chcą, żeby zaokrąglić tą liczbę. Jeżeli mamy zaokrąglić tą liczbę, to w takim razie patrzymy na cyfrę, która jest kolejna, czyli po prawej stronie od tej, co mamy zaokrąglić. No i jeżeli jest ona mniejsza od 5, a jest, to tak naprawdę zostawiamy ją w spokoju, nic z nią nie robimy. Jeżeli tutaj by nie było dwójki, tylko była piątka albo szóstka, siódemka, czyli liczba większa bądź równa 5, to wtedy do tej jedynki trzeba by było dodać 1, czyli o 1 powiększyć tą cyfrę, którą zaokrąglamy oczywiście. No dobra, no to tak, czyli w takim razie w zaokrągleniu ile to będzie? No to będzie po prostu 1. Nic więcej tu nie zrobimy. No i jakie jest pytanie? Czy zaokrąglenie tej liczby do jedności stanowi 80% tej liczby? No to teraz znowu zadanie z procentów. Jeżeli macie problemy z procentami, to tu trzymajcie link do mojego materiału. Czyli tak naprawdę możemy to zrobić z proporcji. Można po prostu z porównywania liczb razy 100% zrobić, no bo co do czego porównujemy? Mamy porównać zaokrąglenie tej liczby, czyli tą jedynkę, czyli jedynka jest oczywiście na górze. Mamy ją porównać no do tej liczby, czyli do liczby do 1,25, czyli jedynka do 1,25 i to ma być w procentach, czyli my musimy to pomnożyć jeszcze przez 100%. No i jakoś sobie szybko z tym poradzić. No oczywiście, co możemy zrobić? No możemy zrobić na przykład, żeby nam było łatwiej, jeżeli chcecie, to na przykład możemy sobie przesunąć ten przecinek, który tu jest, o dwa miejsca, żeby go nie było, ale wtedy tutaj trzeba dwa zera dopisać. Tak, czyli wymnażamy, można powiedzieć, i licznik, i mianownik przez 100 wtedy, nie? Czyli to jest rozszerzenie ułamka o 100. Czyli tu wyjdzie jakby to samo, co 100 podzielić przez 125, no razy 100% znowu, nie? Żeby się tych przecinków tutaj pozbyć, żeby było trochę łatwiej. No i teraz tak, oczywiście skracamy co się da. Co tu można skrócić? Setkę i 125. Na 25 możemy skrócić, no to 100 na 25 to będzie 4, a 125 na 5 to będzie 5.
No i zostało tu jeszcze piątkę, możemy z setką skrócić, bo oczywiście 100% to my tu mamy 100 pierwszych, czyli ta setka jest, można powiedzieć, w liczniku. No to 100 na 5 to będzie 25, na 5 to będzie 1, no i zostało nam 4 razy 20, czyli to będzie po prostu 80, no oczywiście 80%, czyli to w takim razie jest, no to jest prawda w takim razie. No dobra, lecimy dalej. Drugie pytanie. Zaokrąglenie liczby 1,25 do części dziesiątych stanowi 104% tej liczby. No dobra, trochę inne zaokrąglanie, ale podobnie. Czyli mamy 1,25 i tym razem mamy zaokrąglić do części dziesiątych, czy tam dziesiętnych, w sumie to to samo tak naprawdę. Czyli my mamy zaokrąglić tą dwójkę i teraz już jest inaczej, ponieważ tu jest piątka, czyli ta piątka jest większa bądź równa 5, czyli my musimy do tej dwójki tutaj, o, tutaj musimy dodać 1. No bo jesteśmy 5 lub więcej ta cyfra ma, czyli musimy tutaj dodać 1 do tej cyfry, którą zaokrąglamy. No takie są zasady zaokrąglania liczb. No to to wyjdzie oczywiście w przybliżeniu 1, w takim razie, no 3. No dobra, no i teraz to 1,3 mamy porównać pewnie do tej oczywiście liczby, która była wcześniej, czyli teraz 1,3 do 1,25, bo taka była nasza oryginalna liczba oczywiście. No i razy 100%. To zrobimy sobie podobnie jak w tym pierwszym przypadku, czyli sobie ten przecinek przesuniemy o 2, czyli tu się o 2 i ten też o 2 przesuniemy, pomnożymy przez 100 i licznik i mianownik, żeby się tych naszych oczywiście przecinków pozbyć.
A komu to potrzebne?
No to tu dostaniemy 130 podzielić na 125 w takim razie. Co tu się wydarzyło? Ok, razy 100%. No i znowu co tu można by było poskracać? No tak, no tak, no tak. No może zaczniemy tym razem 125 i 100 na 25, czyli tu będzie 4, tu będzie 5. Ok, i teraz można by było podzielić 130 i piątkę. No i teraz tak. Podzielić przez 5 to inaczej podzielić przez 10, a potem pomnożyć to przez 2. Dlaczego? No bo tak naprawdę w liczbie piątek jest 2 razy więcej niż dziesiątek. No to tak, dziesiątek w 130 to będzie 13, 13 dziesiątek, no ale piątek jest 2 razy więcej, no to 13 razy 2, no to będzie 26. Czyli tu mamy 26, no to mamy 1, czyli to się idealnie nam tutaj skróciło. No i 26 razy 4, no to możemy sobie zrobić 25 razy 4, to by było idealnie 100. Ale tu jedynka nam zostanie do tych 26, czyli 1 razy 4, 4, 100 dodać 4 to będzie 104. Czyli to wszystko wyjdzie równe 104%. Mamy taką odpowiedź. Miało być 104%. Stanowi, stanowi. No to znowu prawda w takim razie. Dwie prawdy mamy. No okej. Jeżeli materiał się podobał, to będę wdzięczny za wszystkie łapki w górę, komentarze, subskrypcje i do następnego.
A po co mi ta matma?